Dzień dobry Państwu. Taka sprawa. Otóż, jak to jest? Ile czasu ma urząd na załatwienie danej sprawy? Przykładowo dostaliście warunki zabudowy, chcecie się od nich odwołać lub jak w przypadku niektórych moich klientów warunki zabudowy były wydane bezprawnie, ale o tym później może, o warunkach. Co w tym wypadku? Składam jakiś wniosek o ustosunkowanie się, ile urząd ma czasu. O tym mówi artykuł trzydziesty piąty Kodeksu Postępowania Administracyjnego. I co on nam takiego mówi? Bo często dostajemy, zawsze myślimy, że jest te dwa tygodnie, trzydzieści dni na rozpatrzenie naszej sprawy. Yy, a urzędy czasami wysyłają pismo, a zabrakło czasu, przedłużamy termin, przedłużamy drugi raz, trzeci, czwarty i te sprawy toczą się czasami o rok czy więcej. Jak to jest? A więc o tym mówi artykuł trzydziesty piąty Kodeksu Postępowania Administracyjnego i mówi on nam, że e, organy administracji publicznej obowiązane są do załatwienia sprawy bez zbędnej zwłoki. No ale jaki to jest termin tej bezbłędnej zwłoki? I o tym mówi nam ustęp drugi. Niezwłoczne powinno być załatwienie sprawy, które mogą być rozpatrzone w oparciu o dowody przedstawione przez stronę łącznie z żądaniem wszczęcia postępowania lub w oparciu o fakty i dowody powszechne, znane albo znane urzędowi organowi, przed którymi toczy się postępowanie, bądź możliwe jest do ustalenia na podstawie danych, którym rozporządza ten organ. I ustęp trzeci. Załatwienie sprawy wymagającej postępowania wyjaśniającego powinno nastąpić nie później niż w ciągu miesiąca, a sprawy szczególnie skomplikowane nie później niż w ciągu dwóch miesięcy od dnia wszczęcia postępowania. Czyli w tym momencie nie ma czegoś takiego, że urząd babrze się nad linią spraw, czy jest restrukturyzacja podatku, czy odpowiedź na warunki zabudowy, czy tworzenie. Owszem, załatwienie sprawy, ustęp trzeci mówi, w postępowaniu uproszczonym powinno nastąpić niezwłocznie, ale nie później niż w terminie miesiąca od dnia wszczęcia postępowania. Przepisy szczególne mogą określać inne terminy, ale to jest z góry narzucone. Przepisy szczególne. I nie ma w tym wypadku opcji, żeby urząd zwlekał, to przeciągał o kolejne miesiące. Nie ma takiej opcji. Co w wypadku, kiedy mimo wszystko tak robi? Otóż, drodzy Państwo, musimy napisać ponaglenie sygnaturą sprawę odnoszącą się do prośby, którą żeśmy do urzędu dali. Tak jak powiedziałem, nieważne jaka to jest tematyka, restrukturyzacja podatku, to znaczy, proszę pamiętać, że kodeks postępowania administracyjnego dotyczy każdego urzędu. Czy to jest skarbówka, czy to jest ZUS, czy to jest urząd miasta. I w tym wypadku tak, jeżeli wysłaliśmy ponaglenie i urząd nam odpisuje, bezzasadne, no potrzebuje więcej czasu i tyle. Niewiele osób o tym wie, ale urzędem, który jest nad gminą, jest instytucja kolegium odwoławcze.
Na przykład tutaj w województwie lubuskim, w okolicy miejscowości mojej jest to Zielonogórskie Kolegium Odwoławcze i w tym wypadku do niego kierujemy skargę na urząd. Dołączamy pismo, które wysłaliśmy do urzędu, dołączamy to ponaglenie i odpowiedzi urzędu. To ładnie w kopertę, czy osobiście do biura podawczego, czy wysyłamy na adres mm, kolegium odwoławczego, adekwatnego oczywiście do swojej gminy. E, także w tym wypadku czekamy trzydzieści dni. I to kolegium odwoławcze już wydaje, daje Państwu pismo, co zarządziło i czy się zgadza z naszymi zarzutami, że to jest sztucznie e, przetrzymywane. Na przykład miałem taką sprawę, że e, Urząd Miasta wydał nielegalne warunki zabudowy. Chciał uciec od odpowiedzialności i nie chciał tych warunków odwołać. Przez to ta sprawa toczyła się miesiąc, dwa, trzy, cztery, pięć, mimo ciągłych ponagleń. Oni sobie nic z tego nie robili. No niestety trzeba było złożyć w tym wypadku do kolegium odwoławczego właśnie pismo i wydaje dyspozycję, że burmistrz faktycznie dopuścił się rażącego naruszenia przepisów, specjalnie przeciąga, aby zmęczyć interesanta, żeby zrezygnował, po prostu i się poddał. I w tym wypadku dał mu dyspozycję, że ma odwołać te warunki zabudowy w terminie, nie pamiętam ile to było, tam chyba dwóch tygodni. Nie ma zmiłuj. Jeżeli nie, sprawa trafiłaby do sądu administracyjnego, a w tym już temacie no, dany urzędnik może mieć srogie konsekwencje. E, szczególnie interesant, jeżeli wejdzie jeszcze na drogę powództwa cywilnego, jeżeli chodzi o odszkodowanie. Także w tym wypadku, drodzy Państwo, proszę pamiętać, urząd nie może sobie dobrowolnie tego terminu przedłużać. Musi uzasadnić, jeżeli przedłuża, no i to musi być konkretne uzasadnienie, a nie bo tak. Czy bo nie zdążył, bo za mało czasu. Nie ma takiej opcji. Jeżeli Państwo mieli jakieś problemy w związku z tym, serdecznie proszę pisać komentarze i pytać lub powoływać się na inne przypadki, mm, przykłady, albo proszę osobiście zadzwonić do mnie. Numer jest podany w moim profilu. Także to wszystko na dzień dzisiejszy. Serdecznie dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Państwa. Życzę miłego dnia. Kancelaria A N A.